To, to, to nie jest e, oryginał. Ty, ty masz też ten poddupnik? No.
Zajebiście, chłopie. Daro, chodź.
No to zobacz.
Bo kurwa takie co? Stoi na respie i napierdala do nas?
O, widzisz? Pa.
Co to kurwa ma być?
Ale, ale wy jak, ale wy jak robicie?
No kurwa! Zapytałem się. My mamy kurwa respa pizdu za.
Ale wy jak robicie, stary? Ale my stoimy tutaj i też do nas napierdalacie, także o co chodzi?
Bo kurwa nie wiem co to jest.
Nawet siedzę i dostaję wulkanu.
No to jest res. Dobra, okay. Res kurwa dwa metry nawet nie jest. Siedzi kurwa napierdala.
A nie tu?
Spokojnie.
Nie, bo to nie jest kurwa spokojnie.
Marcel, gdzie wy jesteście?
No, no tak, to tu masz rację, to nie było spokojnie. To nie było spokojnie, to fakt.
To było nerwowo i jest.
Kurwa tam, stoją tą walą kurwa.
Ale tylko chyba on to na poważnie bierze, kurwa.
Bo kurwa na respie się nie strzela, chłopie, nie?
Bo on może wygrać.
To porozmawiał ze swoimi ludźmi.
Ty kurwa się obsrałeś.
Natychmiastowe to i tak nic nie zmienia.
Skąd ma strzelać, jak dwadzieścia metrów dalej są ludzie?
Kurwa, tu, tu, tu!
Ale na respa chyba też się nie strzela.
Ale tam jest nasyp, a z nasypu nie można.
No to właśnie kurwa to! No to mamy wiedzieć, że to jest resp.
To strzelajcie, strzelacie przecież.
Bo kurwa, ej, no sorry kurwa. A, dostałem, pierdolę, przecież jestem na respie.
Nie.
Ci, którzy dostali czerwoną szmatę.
Ja nie dostałem zaraz.
Nie, okej, ci, którzy dostali czerwoną szmatę.
Ja mam, ja mam szmatę.
Pasuje?
Czy...
Kamizelka.
Ale wiesz o co chodzi? Możesz dostawać.
Ale to wy działacie tak samo, nie?
Cały czas mam respa, kurwa, nie?
Ale Ej, kolego, pierwsza rzecz, uspokój się.
Ale wy macie to samo.
Druga rzecz, zobacz, jak twoi ludzie działają.
Słuchaj, nie, no kurwa, wiesz.
Patrz, po pierwsze, zespimy się tu pięć minut.
Ale kurwa to, to pomyślcie, kurwa mać. Tam macie dużo.
No najpierw pogadaj z swoimi ludźmi o pomyśleniu.
Nie, kurwa.
Ho, ho, ho.
Kurwa,
Czekaj.
Woo!
Drogi pocisk.
Co tam powiedział?
To idź do domu.
O właśnie, nie strzelamy na respa. No pomyślę, no i co? Stoisz dalej na respie? Ile masz respa? Nie tam może, co? Kurwa, znowu jestem gotowy do walki.
Ej, idź do organizatora i kurwa zmień respy, chłopie, i spierdalaj stąd, dobra?
Przecież tutaj jest nie organizator.
Pięć minut, zostaliście tutaj wszyscy?
Nie.
Chciałbym zobaczyć ci, którzy dostali, niech się cofną troszeczkę, będzie łatwiej. Czekaj, kurwa, bo kamerę, kamerę miałem wyłączoną.
<laughs> A, a ja miałem włączoną, ja miałem włączoną.
Kurwa! Kurde, no. Tomek, nagrałeś to?
Tak.
Bo ja mamy kamerę włączoną.
A ja mam włączoną.
Ja to nagrałem.
Kurwa, takie momenty.
Ej, tam koleś jest kurwa dwadzieścia metrów stąd, a gdzie ja mam kurwa sto metrów stąd, żeby, żeby do niego strzelać?
To nie jest obiad. Pora przestać spinać i coś postrzelać, kurwa.
Najlepsze jest to, że teraz tutaj stoję i cały czas nie dostałem.
Dobra jest grzechówki.
A ja nie umiem trafić w ogóle, nie?
Co? No taka rozkmina teraz.
Ale jest... Jest <laughs>
Czasem Dostałem!
Czemu po trupach strzelają?
Ja idę postrzelać, kurwa.
No to się chłopaki, dobra.
No kurwa, ale tu jest resp, no i co kurwa?
Kurwa, ja nie wiem,
A jako nikt się nie rzucał, jak oni się respili kurwa w tym samym miejscu, gdzie ginęli, nie?
No kurwa...
No, no.
Stoi się zasłania trupem, kurwa, przy pierwszej akcji, drugiej akcji, trzeciej akcji. No to co to ma być, no?
Eee, podobno nas szukają tam przy szkołach.
Ja, ja słyszałem, że przy autach coś tam jest do załatwienia.
A, to poczekaj chwilę, doładuję się, że mnie strzelaj będzie ładnie. No.
Ja chyba w domu mam coś do zrobienia.